Nadchodzą wielkie nowości w Geometry Dashu 3D, bo
Dzisiaj oglądamy sobie jednego youtubera. Zobaczmy, jakie ma fajne
nagrałem już tak dużo filmów, że skończyły mi się pomysły na content i nie wiem, jakie gry robić następne. Dodałem między innymi skiny, portale, odświeżony wygląd i wiele więcej. Od razu przejdźmy do nowych skórek. Jak zawsze zacząłem od modelowania w Blenderze dziwnych kształtów, licząc, że jakimś cudem utworzą one coś fajnego. Tak oto prezentują się nowe obiekty. Ale pamiętajcie, że są to dzieła artystyczne, więc nie da się zrozumieć własnym umysłem, jak to trzyma się ze sobą. Ale to jest kilka skinów. Z racji, że nie miałem więcej pomysłów, zapytałem się was o propozycje na nowe skórki, ale wrócimy do tego później. Teraz trzeba to zaprogramować. Ale super!
To.
Najtrudniejsza gra na świecie była naprawdę ciekawa. Miała rozbudowane mechaniki i niesamowitą fabułę. Ale wiecie, czego nie miała? Grafiki 3D. Dlatego uznałem, że sam stworzę własną wersję tej gry, ale w 3D. Zacząłem od czegoś trudnego, czyli dodania modelu 3D gracza. Uff, jakimś cudem się udało.
Czyli robimy to.
Ponad 8 lat temu opublikowałem swoją pierwszą grę w życiu i chyba widać po jakości wykonania, że była to moja pierwsza gra. Chociaż wtedy myślałem, że stanie się popularna na całym świecie, dlatego napisałem instrukcję po angielsku. Ale po wielu latach postanowiłem wrócić do Scratcha, aby ponownie stworzyć tą grę i przy okazji nieco ją rozbudować oraz dodatkowo stworzyć ją w wersji 3D. Tak samo jak w Robloxie muszę zacząć od stworzenia nowego konta, bo 8 lat temu nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak menedżer haseł. I historia lubi się powtarzać, bo tutaj również mój nick jest już zajęty. Poważnie, kto to zrobił? Zacząłem wykorzystywać system bloczków, z którego korzysta Scratch, dzięki czemu zamiast pisania kodu mogłem ustawiać gotowe elementy i dzięki temu kod miauczy. Jest to serio bardzo proste i nawet bez poradników można po prostu czytać, co jest napisane na bloczkach i bardzo szybko stworzyć coś ciekawego. I pewnie dlatego był to pierwszy program, w którym zacząłem tworzyć gry. Mimo wszystko zobaczyłem sobie jeden poradnik, głównie po to, żeby dowiedzieć się, jak zrobić płynne poruszanie się gracza, bo w mojej pierwszej grze nie wiedziałem, jak to zrobić, więc trzeba było za każdym razem spamować w klawisz, aby przesunąć się o kilka pikseli. Profesjonalny programista. W tym tutorialu było też pokazane losowe ustawianie bananów oraz utworzenie zmiennej do przechowywania wyniku. I jako że jestem bardzo kreatywny, zrobiłem dokładnie to samo jeden do jednego. Chociaż wystarczy mi już poradników. Pora odwzorować moją pierwszą grę bez żadnej pomocy w 2D, a potem przejdę do wersji trójwymiarowej. Tylko to już z poradnikiem, bo nie mam bladego pojęcia, jak się robi 3D w Scratchu. Zacząłem od rysowania labiryntu, tylko prostokąty, które rysowałem, ciągle miały czarne obramowanie niezależnie od wybranych ustawień i kompletnie nie wiedziałem, jak to naprawić. No, daleko zaszedłem bez żadnego poradnika. Ale nie będę łamać mojej zasady, pomęczę się jeszcze trochę i dalej będę szukać samodzielnie rozwiązania. 8 dni później. No dobra, okazało się, że jestem debil. Jak to ładnie powiedzieć? Mam do Scratcha swoje inne, niepowtarzalne podejście.
Bo z racji, że rysuję kształty, myślałem, że ta cyfra oznacza liczbę wierzchołków rysowanej figury, ale okazało się, że jest to po prostu grubość obramowania i nie wpadłem na pomysł, aby to od razu sprawdzić. Ta. Jak ja mam problemy z rysowaniem prostokątów, to nie wiem, czy pomysł z tą grą 3D to nie była lekka przesada. Narysowałem na odwal jakąś mapę oraz dodałem bloczki, które przerzucają gracza na start po dotknięciu niebieskiego koloru, ale nie działało. Okazało się, że domyślnie wybrany jest inny odcień niebieskiego niż ten, który wybrałem losowo. I po szybkiej zamianie dalej nie działa. Ale tym razem była to wina Scratcha. Nie no dobra, i tak mi w to nikt nie uwierzy. Pamiętajcie, zawsze winę ponosi programista, a nie program. Przy okazji jeszcze zmieniłem kota na piłkę, ale nie wiem, po co to mówię, skoro i tak każdy by to zauważył.
Uczyłem się całą noc, a dostałem dwójkę.
Ja dostałem czwórkę.
Uczyłeś się?
No nie uczyłem się, ale na przerwie przeczytałem jedną notatkę z
Mówię, skoro i tak każdy by to zauważył. Kolejną rzeczą, którą odwzorowałem z mojej pierwszej gry, był żółty obiekt, który teleportuje gracza w inne miejsce, tylko tym razem będzie on szary. Nie dlatego, że nie miałem pojęcia, jak zmienić jego kolor, ale dlatego, że miałem taką wizję artystyczną. Dodałem też obiekt, który będzie metą i dzięki moim bardzo zaawansowanym umiejętnościom czytania ze zrozumieniem oraz korzystania z gotowych komponentów, dodałem totalnie niepotrzebnie powiedzenie wygrana oraz zmianę koloru przez kulę. I niestety w tym momencie skończyły mi się wszystkie funkcje do odwzorowania z mojej pierwszej gry, dlatego żeby nieco rozwinąć ten projekt, uznałem, że dodam jeszcze przeciwników oraz jakieś monety do zbierania i powstanie coś na wzór Pacmana, tylko takiego w wersji budżetowej i w dodatku z lat 80. A nie, dobra, oryginał powstał w latach 80. To moja wersja będzie na poziomie Pacmana z ery kamienia łupanego. O ile można sobie w ogóle coś takiego wyobrazić. Nie będę robić grafik w jakimś zewnętrznym programie, tylko wszystko wykonam w Scratchu. I już przy rysowaniu gracza, który jest dosłownie wyciętym okręgiem, sobie nie poradziłem. Jak widać, lata mijają, a moje umiejętności rysowania dalej trzymają ten sam poziom. O ile można to coś nazwać umiejętnościami. Po kolejnych próbach można dyskutować, czy coś się poprawiło, ale już to olałem i narysowałem duszka. O dziwo, pierwsza próba rysowania wyglądała jak moja typowa 176, dlatego jestem całkiem zadowolony. Później narysowałem trochę bardziej ambitne tło, ale nie na tyle ambitne jak w oryginale. I wreszcie mogłem przejść do kodowania. A właściwie to blokowania, bo nie wiem, jak powinno się nazywać ustawianie bloczków. I tym razem zamiast teleportowania na start po kontakcie ze ścianą dodałem blokadę, przez co po prostu nie można wejść w ścianę. Bo tak działają ściany w prawdziwym życiu. Tylko nie przewidziałem, że robiąc mapę jak fachowiec na budowie, czyli metodą na oko, może okazać się, że stworzą się miejsca, w które nawet nie da się wejść, dlatego musiałem to jeszcze poprawiać. Później stworzyłem monetę i moją pierwszą myślą było najzwyklejsze kopiowanie, aby zapełnić nimi całą mapę. I kiedy ustawiłem ich całkiem dużo, zorientowałem się, że mój kod nie działa i teraz muszę go zmienić w każdej monecie z osobna, albo je wszystkie usunąć, znaleźć w internecie lepszy sposób i zrobić to od nowa. Na szczęście znalazłem coś takiego jak klonowanie. Tu ustawienie też mi trochę zajęło, ale przynajmniej teraz jest to zrobione profesjonalnie i jak będę chciał zmienić na przykład kolor, to wystarczy, że zmienię to tylko raz i wszystkie monety się zaktualizują.
Co prawda za 30 minut skończę tą grę i nigdy do niej nie wrócę, ale jakbym z jakiegoś powodu tu wrócił za 10 lat, to przynajmniej będę mógł bardzo szybko zmienić kolor monety. Wow! I pewnie zauważyliście, że monety też robiłem fachową metodą na oko, przez co w niektórych miejscach jest trochę krzywo, ale w sumie kto normalny mierzy linijką pikseli elementy w grach? Z daleka, pod kątem i z rozmazanym obrazem wygląda, jakby było równo i tyle mi wystarczy. Na koniec dodałem bardzo proste poruszanie się duszka. Potem szybko naprawiłem poruszanie się duszka i dodałem kolejne duszki. Tym razem już bez klonowania, tylko normalnie. Dodałem jeszcze wykrywanie kolizji z duszkami, ekran game over, sprawdzanie, czy wszystkie monety zostały zebrane, a ekranu końcowego już nie chciało mi się robić, więc po wygranej duszki zmieniają kolor i stają się całkowicie niegroźne. Także nie pozostaje mi nic innego, jak tylko opublikować tą wspaniałą grę i aby nikt się nie przyczepił o pożyczenie nazwy, wrzuciłem ją do Google Tłumacza i moja wersja będzie się nazywać Pak Człowiek. Teraz na pewno nikt się nie skapnie, że jest to Pac-Man stworzony przez Polaka. No i może moja pierwsza gra nie była faktycznie Pac-Manem, czy tam Pak Człowiekiem, ale przynajmniej miałem okazję poznać trochę więcej funkcji Scratcha i mam już jakieś podstawy do stworzenia.